Jestem komendantem ośrodka. Witam Państwa bardzo serdecznie na terenie e, obiektu w Krasnoludkach, zwanego potocznie Krasnoludki. Witam wszystkich uczestników. Ze swojej strony pozwolicie, że pierw przedstawię, bo każdy zna swoich szefów, ale nikt nie zna sąsiadów, tak? Albo szefów z innych oddziałów. I jeżeli pozwolicie, yy, przedstawię pierw nas. Yy, pan admirał Piotr Stocki, komendant Morskiego Oddziału Straży Granicznej i w dniu jutrzejszym i, i w piątek i w sobotę jest przedstawicielem komendanta głównego. Niestety z przyczyn służbowych komendant główny mimo zapowiedzi nie może być, ale no, walczy o dobro dla naszej firmy w Komendzie Głównej. Tak my to nazywamy. Yy, ale jest z nami duchem, z nami się kontaktuje, bo jest pasjonatem biegania tak jak wy. To jest jedno. Mamy także komendanta Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, pana pułkownika Kamińskiego. Witam, witam bardzo serdecznie.
Tak bez, bez oklasków i sportowości.
Tak, tak, tak. No jeszcze tydzień temu mój zastępca, ale zmienność decyzji, proszę Państwa, zapewnia ciągłość dowodzenia. Jest z nami także pan pułkownik Własnowolski, dyrektor Biura Prawnego Komenda Główna Straży Granicznej i e, pan pułkownik Doroszkiewicz, zastępca e, z Białegostoku i mój zastępca Marek Waszczatyński, pułkownik e, z ośrodka w Lubaniu. I z, główny organizator znany, pułkownik Ostrowski, to wieloletni, tak? Nie wiem od ilu lat, starszy od węgla już chyba. Zresztą jeszcze, proszę Państwa, yy, ze swojej strony ja Wam życzę wszystkim zwycięstwa i wcale to nie faworyzuje swojej drużyny. Niech walczą uczciwie, bo, bo, bo tak na tym, na tym te biegi po, polegają. Bardzo się cieszę, a witam swoich wychowawców z Kętrzyna. Tam tu widzę, już nie będę przedstawiał oddzielnie panów pułkowników, którzy mnie tam wiele, no już powiem tak, wiele lat temu wychowywali. Dlatego specjalnie witam was także. Yy, I powiem tak, życzę wam wszystkim zwycięstwa, życzę wam wszystkim bezpiecznego, fajnego przebiegu zawodów, życzę wam fajnej zabawy, dużo uśmiechu i, i, i takiego fajnego spędzenia czasu. Cieszę się bardzo, że panie admirale, że naszą firmę stać, żeby można było kilka tych konkurencji w roku ogólnopolskich zrobić, czy jak te mistrzostwa, czy mistrzostwa w piłkę nożną, czy w siatkówkę, czy strzeleckie, które robimy, czy inne, których nie wymieniłem, bo pewnie jeszcze ze dwa czy trzy są. I fajnie, że się zbiera grupa pasjonatów w służbie, w mundurach, pracowników lub emerytów, którzy mają tyle zacięcia, chcą przejechać niejednokrotnie całą Polskę, żeby sobie powalczyć, spędzić miło czas, poznać i spotkać przyjaciół. Życzę wam fajnej sportowej rywalizacji. Jak widzicie, skromne, ale fajne. Staraliśmy się w tym momencie, w tym roku zmienić troszeczkę nagrody, żeby to już nie były tradycyjne puchary. Yy, bawcie się dobrze, bawcie się bezpiecznie, miejcie wiele radochy. Panie admirale, zmuszę pana jako przedstawiciela komendanta głównego, żeby pan dwa słowa powiedział.
Dobrze. Znaczy ja może zacznę od tego, że
A morski oddział to jest bliżej wody i ze zdziwieniem po przyjeździe tutaj na miejsce stwierdziliśmy, że tu nie chodzi o narty wodne, tylko o bieg, narty biegowe. Ale damy radę, prawda? Startujemy jutro. Także rzeczywiście pan komendant główny, jak wiecie państwo, ma szereg spotkań z nowym ministrem spraw wewnętrznych. Kilka dni temu nastąpiła zmiana na tym stanowisku. Pan minister ma swoje oczekiwania, swoje też plany, a więc musi rozmawiać z panem komendantem głównym i stąd nieobecność pana komendanta głównego. Ale tak jak pan komendant ośrodka wspomniał, absolutnie jeszcze dzisiaj dzwonił po południu do mnie, że stwierdzałem, że żałuje bardzo. Jutro przypnie buty, przynajmniej u siebie w kancelarii narciarskie, żeby poczuć klimat i być chociaż z nami w, ten, w, tym, w tym jutrzejszym dniu. Rzeczywiście to jest jedna z tych imprez, które spajają, scalają nas, firmę taką jak Straż Graniczna. Odwrócą negatywem, wiesz?
And our technical delegate from F I S, Mister Uroš.
A teraz przód pozdrawia tył. Minuta do startu. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Dawaj, Marek, Marek! Marek, Marek!
Tak ja szłam,
Prawo.
Zdrowie. Straż Graniczna. Zdobyliśmy. Przebyliśmy.
Sposób salowo. Nie, chyba zostałem. Troszkę.
Wywaliłeś się chociaż?
Nie, nie. Dobre narty tępe z góry nie jechały, ale za to pod górę.
Bardzo ładnie kolega zrobił wykręt na mecie.
No, słuchaj.
Jaki czas?
Słabo, tam minuta czterdzieści dziewięć.
Jak słabo?
Ale pierwszy taki trzydzieści kilometrów.
Ja nie pięćdziesiąt jeden?
Słabo.
Znaczy, znaczy na tym mam.
Bardzo dobrze. Mamy medale. Trzeci już. Aha.
Nie wiem, tam czterdzieści dziewięć. Znaczy wiesz, patrzyłem, do szóstego kilometra było generalnie słabo, nie? Bo tak sześć siedem minut na kilometr, a od szóstego już jak było luźno, to jakieś tam cztery z groszem na kilometr.
Darłeś. Można.
Ale ani razu się nie wywaliłem.
Tak? No widzisz, a ja się wywróciłam, ja dwa razy. Tak glebę zaliczyłam. No i mi, mi się...